Witajcie kochani. Dzisiaj taka rozmówka odnośnie dlaczego tak trudno jest nam pewne rzeczy zrozumieć i zaakceptować. Urodziliśmy się w określonych schematach kulturowych, rodzinnych, społecznych, gdzie z góry nałożono na, na, na nas jakąś matrycę myślenia. I my cały czas posługujemy się tą matrycą myślenia. Można to porównać do pewnej formy, pewnego sita, przez które przepuszczamy wszystkie informacje, które wchodzą na pole naszej świadomości ludzkiej. I kształtujemy te informacje zgodnie z tym schematem. I teraz, jeżeli coś nie jest zgodne z tym naszym schematem formy myślenia, to zostaje to odrzucone, e, wzięte często jako niewłaściwe, a wręcz nieraz e, uważamy to, że to jest bezsensowne i niepotrzebne. Kształt tego myślenia jest już z góry zaprogramowany. I teraz, jeżeli chcemy patrzeć na to, musimy wyłączyć ten filtr. A żeby wyłączyć ten filtr, musimy po prostu być otwarci na różne koncepcje, ale jakąkolwiek koncepcję nie przyjmiemy, to zawsze będzie matryca. Będzie to matryca, będzie to jakiś schemat naszego rozumowania, naszego myślenia, bo to są uwarunkowania, które będą nam towarzyszyć, bo w umyśle jest zawsze uwarunkowanie. Obojętnie jakby ono nie wyglądało subtelnie, prawdziwie, to zawsze będzie koncepcja. Żeby być z dala od tej koncepcji, musimy wyjść poza umysł, czyli poza jakby uwarunkowanie i dostrzec to wszystko. To nie znaczy, że będziemy już po prostu, jak wyjdziemy poza ten umysł, to e, czegoś nie zrozumiemy. Bo w umyśle nie ma rozumowania, ale mechanizmy dotyczą czegoś innego. Mechanizmy cały czas dotyczą rozpoznawania, jak to działa, żebyśmy po prostu patrzyli na życie z większym zrozumieniem, z harmonią, z miłością i zauważyli, że to, co wkoło nas jest, to tak naprawdę my sami, tylko przefiltrowani przez pewien mechanizm ludzkiego postrzegania. I tak to wygląda. Jeżeli teraz chcemy mieć w swoim otoczeniu więcej spokoju, więcej zrozumienia, musimy patrzeć na te filtry z neutralnej, tak jak często powtarzam, pozycji. Oczywiście to nie znaczy, że w nas nie będzie pewnych reakcji emocjonalnych. Będą, bo nie zawsze jesteśmy w stanie wyłapać, e, można powiedzieć, e, te mechanizmy i tak samo jak w rozmowie. Mimo tego, że jedyna rzeczywistość to jest niedualność, ale ciężko mówić o niedualności w dualności. Dlatego te przeciwieństwa zawsze będą w umyśle. Umysł tylko bazuje na przeciwieństwach, bo bez przeciwieństw nie miałby punktu odniesienia i nie moglibyśmy się porozumie- porozumiewać. Dlatego tak to wygląda. Także to jest jedna z takich również koncepcji do, zas- do zastanowienia, do przyjrzenia się temu wszystkiemu, żebyśmy po prostu milej spędzili po prostu życie na tym, można powiedzieć, ziemskim planie egzystencji. W spokoju, bez wrogości, bez złości, aczkolwiek wiem, że nie jest to takie proste, bo zawsze w nas jest dużo uwarunkowań, mimo tego, że, że chcemy i jesteśmy świadomi i przyglądamy się temu wszystkiemu, to te uwarunkowania pokoleniowe są w tych programach genetycznych, programach głęboko zakorzenionych i nie jest tak łatwo to od razu rozpoznać. Ale przychodzi taki moment, chwila, gdzie ta iluzoryczność pryska i nie, tak naprawdę my nie wytworzyliśmy tego wszystkiego. Umysł będzie mówił, że my coś osiągnęliśmy, a tak naprawdę my nic nie osiągniemy, ani nie osiągnęliśmy.
Bo nie ma my. Jest tylko to, co jest. A wszystko, co się dzieje, to tylko dzieje się w koncepcji. To, co ja teraz mówię, to i tak wyrozumiecie to przez własne uwarunkowania, własne rozumienie tego wszystkiego i będzie tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące osób, filtrów, koncepcji, to i tak to, co mówię, to każdy to będzie filtrował przez własne doświadczenia i własne rozumienia. To ja zawsze często też powtarzam, że to jest tak jak ekran monitora. Każdy piksel odzwiercie-, od-, odzwierciedla jeden punkcik umysłu, naszego umysłu indywidualnego, który tworzymy w tych koncepcjach. Ale on nie jest jeszcze całością obrazu. Całość obrazu jest czystą, niezapisaną tablicą, na którym te wszystkie punkciki się, y, jakby, y, pokazują i są widoczne, ale są tylko widoczne do czystej obecności. Obecność to dostrzega jako samoświadomość. Tak to wygląda.